Polskim piłkarzom udało się we wtorek wyszarpać jeden punkt po zremisowanym 3-3 spotkaniu z Chorwacją w ramach Ligi Narodów UEFA. Poprzedni mecz z Chorwacją w ramach tych rozgrywek biało-czerwoni przegrali 0-1. Trener polskiej kadry Michał Probierz mówił o progresie w grze Polaków w stosunku do wcześniejszego meczu z Portugalią.
Wiem, że ofensywnie zaczęliśmy naprawdę nieźle grać, tym bardziej tego nam brakowało. Teraz chcemy za wszelką cenę utrzymać tą grupę A, a przy okazji zmieniać i awansować na Mistrzostwa Świata.
O tym, że wtorkowy mecz w wykonaniu Polaków był udany i ciekawy, mówili też futbolowi eksperci na kanale Zero.
Trochę zgodnie z naszymi przewidywaniami z poniedziałku. Mówiłeś, że będzie to inny mecz i był to inny mecz. Na pewno dużo lepszy mecz w wykonaniu reprezentacji Polski.
Powiedz, Wojtek, co się wydarzyło przed tymi trzema golami, bo Wojtek wtedy pochwalił reprezentację Polski.
To znaczy, wiesz,
Tak mocno pochwalił i była jakaś 18 minuta i się posypało.
ja zakładałem remis, wiesz, ja pamiętam te wypowiedzi Michała Probierza z ostatnich dni, jak mówił, że świetny początek z Portugalią, tylko tam było 3, 4, 5 minut. Tu było jednak minut 15 i zwieńczone golem, także no tutaj inny wstęp.
A teraz krótka przerwa od meczów. 15 listopada biało-czerwonych na wyjeździe czeka rewanżowe spotkanie z Portugalią. 3 dni później mecz ze Szkocją. Po serii meczów Polska w grupie zajmuje trzecie miejsce. Pozycja lidera należy do Portugalii. Na drugiej pozycji Chorwacja. Niech się dzieje i z tą myślą wracam do Was w poniedziałek. Do zobaczenia.